Donald Tusk miał być symbolem zwycięstwa opozycji i nowego początku. Ale coraz częściej mówi się, że sam prowadzi swój obóz do utraty władzy. Według analizy Onetu, premier popełnił kilka kluczowych błędów. Po pierwsze, zlekceważył fakt, że jego koalicja to zlepek partii o zupełnie różnych interesach. Po drugie, nie ma spójnego planu rządzenia, a 100 konkretów z kampanii pozostało w dużej mierze na papierze. W opinii komentatorów Tusk nie wykorzystał szansy, by rozliczyć poprzednią władzę i przejąć kontrolę nad instytucjami państwa. Coraz więcej głosów mówi też o chaosie, braku komunikacji i narastających konfliktach wewnątrz koalicji. Efekt: spadające notowania, rosnące napięcia i poczucie, że rząd traci tempo. Czy Donald Tusk faktycznie sam prowadzi swój obóz do porażki? Czy może to tylko medialna narracja przed kolejnymi wyborami? Jak uważasz, to chwilowy kryzys czy początek końca obecnej władzy? Subskrybuj, żeby być na bieżąco.